Jeżeli chcesz wymienić gdzieś swoje skiny, bądź chcesz sobie jakieś skinki pozyskać, to pirateswap.com jest to najlepsza strona do tradowania, jak i do pozyskiwania skinów. Macie tutaj różne filtrowanie, możecie sobie znaleźć skiny z waszymi wymarzonymi naklejkami, z waszymi wymarzonymi patternami. No i pamiętajcie o tym, że klikając sobie plusik na stronie PirateSwap i w tym miejscu wpisując sobie kodzik VERO, i ty macie 35, słuchajcie, procent. 35, słuchajcie, procent dodatkowo przy tradzie. No i co? To na tyle. Używajcie kodu VERO i ty, zapraszam was do dzisiejszego materiału. Także witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj losujemy sobie oczywiście dwóch zwycięzców, tak jak obiecałem, dwóch zwycięzców spod tego odcinka sobie wchodzą. Sigma 2023, zostawiliście też fajne zasięgi, więc jeden fajny skinek wlatuje dla was. A jeżeli w tym odcinku zostawicie również fajne, słuchajcie, zasięgi, to kolejne mocne skiny dla was polecą, a ja was zapraszam do materiału. Siemaneczko ziomeczki, z tej strony oczywiście Vero. Na samym początku macie do wygrania skina, jeżeli chcecie wygrać, obejrzyjcie materiał do końca, to jest najważniejsze. Ostatnio było naprawdę ok, więc jeżeli będziecie oglądali materiały do końca, to będą fajne skiny wlatywały dla was tak jak dzisiaj, więc łapka, subek, komentarz, no i pamiętajcie, jeżeli wpłacacie coś z mojego kodu, no to kodzik VEROYTY, z tym kodem 10% więcej bonusu plus 2 zł na start i dzisiaj prawdopodobnie odpalam streamkę, na którym będziemy sobie losowali kostkę dla wpłacających, ale kolejna kostka dla was wlatuje, więc jeżeli wpłacacie na CSGOskins, to pamiętajcie kodzik VERO ty. A my w dzisiejszym materiale będziemy sobie, słuchajcie, testowali różne skrzynie i zobaczymy, czy jakieś fajne nowe skrzynki są i dadzą nam coś mocnego. Dlatego na sam początek, słuchajcie, czegoś, czego nie otwieramy tak normalnie na co dzień, więc może taka G2A case 3 razy. Do tego sobie dajmy na przykład 3 razy USP, 3 razy M4. No i zobaczymy, czy z takich 378 zł na przykład na Underdogu można z takiego battla coś ciekawego sobie tutaj ugrać. No a wiadomo, potem sobie wjedziemy na mocne battle. Ostatni odcinek naprawdę fajnie wam się podobał, więc dziękuję, więc dzisiaj też będą jakieś mocne batelki, więc oczekujcie, nie przewijajcie do końca, po prostu obejrzyjcie materiał, bo dzięki temu będziecie mieli lepsze skiny do wygrania. To jest tylko taka zasada, 7-8 minut obejrzycie i słuchajcie, naprawdę możecie niesamowicie fajne skiny sobie zgarnąć. Na razie ta skrzynka G2A Case, no powiem wam szczerze, że nic ciekawego tutaj jeszcze grubego nie dała. Tutaj Body Samu na razie wygrywa tego batelka, bo jest to oczywiście trybek, słuchajcie, Underdog USP za 52 zł niestety nam wyleciał, to niedobrze, to niedobrze. No Body Samu musi coś dropnąć, widzowie, i bot Emily tak samo, bo my jesteśmy tu na drugim miejscu, czy tak się stało? No okej, nie jest najgorzej, to jest do wygrania, widzowie. No teraz to już jest nie do wygrania, bo wyleciała nam akurat Hyperbestia, chyba że teraz moi rywale, jakieś dwie Hyperbestie, Body Samu i bot Emily.
No niestety my dropimy, słuchajcie, Cyber Security. No i teraz to chyba jakieś Asimowy tylko by nas tutaj uratował, więc nas nie ratują te Asimowy, więc na Underdogu się nie udaje wygrać, ale słuchajcie, z tego batelka 1163 złote, więc naprawdę przyjemne zgarnięcie z takich skrzynek, ale my tutaj sobie wchodzimy teraz już na większe obroty, więc 5 skrzyneczek, 6 skrzyneczek, 7, 8 skrzyneczek full case, 3 graczy, standardowy trybek. Zobaczymy, czy te skrzynki eventowe oddadzą, a potem machniemy sobie nasze ulubione skrzynki z procentami. No i fajnie by było, jakby, słuchajcie, te skrzynki z procentami cały czas były dodawane nowe, bo naprawdę fajnie się to otwiera, fajne rzeczy też z tego dropią. To jest standardowy trybek, więc tutaj liczymy na jakieś fajne trafy. No i słuchajcie, pierwszy digielek naprawdę tutaj fajnie nam wyleciał. Tutaj te duale też coś warte, ale zobaczymy co dalej. Jest Asimov i to 3 Asimowy, widzowie, 3 Asimowy, proszę państwa. No więc naprawdę ten batelek bardzo przyjemnie tutaj wygląda. Znowu, słuchajcie, 3 razy to samo, Neon Ridery tym razem. No to może 3 te same kostki teraz razem, co wy na to? No niestety tak się nie dzieje, ale 119 zł dla nas, więc przyjmujemy. 3 skrzynki jeszcze nam tutaj zostały. Famasik warty niestety nic i dwie skrzynie, coś mocnego jeszcze by się tutaj przydało. Oj, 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 a wulkan poleciał, patrzcie, co tu się dzieje. Patrzcie, 20 zł różnicy. 20 zł różnicy, widzowie, kto to wygra? Wygrywamy to, patrzcie o ile, patrzcie o jak mało wygrywamy sobie tego battla, o jakieś 15 zł, 3815 zł wygrane, więc bardzo, słuchajcie, fajnie, bardzo fajnie. No to skoro tak się udało wygrać, to możemy sobie pozwolić na jakiegoś fajniejszego bateleczka, a z fajniejszych bateleczków 5 Marble Fade'ów, do tego, słuchajcie, 3 hydry, na rozgrzeweczkę coś takiego, na rozgrzeweczkę coś takiego. Zobaczymy na razie co z czegoś takiego dropnie, a potem spróbujemy sobie zagrać jakiegoś jednego naprawdę mocnego, grubego bateleczka o jakieś fajne, mocne skiny, widzowie, więc let's go, zaczynamy. Underdożek oczywiście, trybek underdożek, rzecz jasna, tutaj sobie wjeżdża. No i zobaczymy, czy z takiego underdożka coś nam tutaj machnie. No 6 skrzynek, no te hydry oczywiście wiadomo, że tam niesamowicie może nam dropnąć, ale tutaj słuchajcie, proszę bardzo, jest Bowie, oczywiście bierzemy 665 zł dla bota i samu, przyjemnie, pamiętajmy o tym, że to underdożek. No i jeszcze jeden Marble Fade, no z tego Marble Fade'a na 4% myślałem, że przynajmniej jeden Huntsmanik Marble Fade dropi, tak się jednak nie stało, no to teraz liczymy na to, że teraz tutaj, no coś mocnego zobaczymy, krótko mówiąc, no nie ma nic mocnego na razie w pierwszej skrzynce, zobaczymy, co w następnej skrzynce nam tutaj dropnie. Jest, słuchajcie, hydra! Jest, słuchajcie, hydra do zgarnięcia! Ależ to będzie mocny battle, 33% na zgarnięcie. Proszę państwa, niech to będę ja, niech to będę ja, niech to będę ja, niestety jest to, słuchajcie, Bodrosso, więc tutaj farcik dla bota, niestety dla nas nie. W takim razie lecimy sobie z czymś grubym, a jeżeli chodzi o coś grubego, to robimy sobie coś takiego na 3 osoby na standardowym trybie, 3 gamestone'y, jak nie wygramy, to się, słuchajcie, Nie będę mówił, co zrobimy. <laughs> Bot Emily, bot Michael, standardowy trybek, proszę państwa, skrzynka Game Stone. Początek jest średni, bo dla nikogo nic dobrego nie wyleciało, więc teraz będzie trzeba walczyć o coś mocnego, dalej nic mocnego tutaj. I ostatnia skrzynka, no niech coś teraz dla nas wyleci, tylko nie dla nich, proszę, słuchajcie, i to będzie chyba nasze, to będzie chyba nasze, proszę państwa, my wygrywamy tego battla, my wygrywamy tego battla, fenomenalnie, 9000, mogło być lepiej, słuchajcie, z tej skrzynki, ale i tak nie ma co narzekać, skoro jest taka fajna wygrana. No to w takim razie, jeżeli udało się coś takiego wygrać, to możemy to zrobić, możemy to zrobić. 3 razy skrzynka Ruby. Jak przegramy, no to będzie naprawdę lipa. Ale na szczęście wygraliśmy dwa battle, więc możemy jedną taką niesamowitą batelkę sobie tutaj przytoczyć i zobaczyć, czy będzie coś mocnego, czy nie będzie coś mocnego. Proszę państwa, tryb Underdog. Tryb Underdog na skrzynkę Ruby. Jest to najdroższa skrzynka, jaka była procentowa na stronie. Mogą tu wylecieć niesamowite rzeczy, naprawdę niesamowite rzeczy, jak tu widzicie. I ostatnia skrzynka, czy to będzie... Nie ma niestety, widzowie, nic, więc no ten battle w zapomnienie, można powiedzieć, niech sobie leci. 72 zł, szkoda, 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 że się nie udało, ale na sam koniec jeszcze sobie coś mocnego zagramy. Ja na sam koniec sobie zagram knajfy. Knajfiki naprawdę potrafią czasami coś mocnego oddać. Na 3 osoby knajfiki za 4704 zł. Tu może się wydarzyć naprawdę coś mocnego. Na to oczywiście liczę, na to oczywiście liczę. No żeby tutaj, kurde, no bam, żeby coś machnęło po prostu, widzowie. Standardowy trybek, okej, tutaj Shadow Dangersy za tysiaczka, spoko, na propsie, na propsie, ale liczę na to, że jakiś karambicik jednak tutaj się pojawi, ale tutaj rzeczy teraz dropią, widzowie. Freakhead i Lorek dla mnie, u bota Adriana Freakhead Bajonecik, więc naprawdę dobry traf, oj, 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 flipek teraz za 1300 zł odlatuje nam bot Adrian, ale słuchajcie, naprawdę będzie dobra wygrana, teraz może coś dla nas, niestety, słuchajcie, coraz gorzej dla nas, 700 straty, no jeden mocny nóż powinien nam wylecieć, żebyśmy to wygrali, ten będzie mocny, nie, to jest samo gówno, to jest najgorszy skin, Forest DD-Pad. No daj coś, daj coś, kurde, i dla niego daję Bowiego Ultrafioleta. No jedna niesamowita kosa, albo niestety ten battle będzie przerżnięty i ten battle jest przerżnięty, a do wygrania było w tym battlu, no widzowie, naprawdę fajna suma, naprawdę fajna suma. W takim razie zagramy jeszcze jednego battla, spróbujemy to odrobić, spróbujemy to odrobić, jeżeli się nie uda, to odcinek będzie nieudany, nie zawsze są udane odcinki, proszę państwa, lecimy, co? Lecimy z tym. Pull case. Pull case i do tego Luxurious.
Trzy osoby, standardowy trybek, 12 skrzynek, ostatni batelek. No proszę Państwa, no niech odda, no niech odda coś fajnego wujkowi Werowi. Proszę Państwa, let's go, let's go. Zobaczmy, zobaczmy, skupmy się i liczmy na niesamowite dropy, bo ta skrzynka nas lubi, ta skrzynka nas lubi, więc niech nas lubi, słuchajcie, dalej, niech nas lubi dalej. Okej, na razie nic, na razie nic takiego, słuchajcie, wykwintnego, fajnego, co byśmy tutaj chcieli. Jest wulkan, jest kałaszek też dla nas mocny, okej. Zaczyna to powolutku ruszać, zaczyna to powolutku, naprawdę nawet nie powolutku, ale dość szybko ruszać. Ale bot Rosso nam troszkę ucieka i teraz nam ucieknie daleko, teraz nam ucieka bardzo daleko. No i teraz coś mocnego by nam musiało wylecieć, a kolejny Asimov dla bota Rosso to już jest, słuchajcie, strata 1000 PLN-u, więc to będzie masakrycznie ciężkie do wygrania. Trzecia Asimówka z rzędu leci dla bota Rosso, widzowie. Zobaczcie, co tu się, widzowie, kurde felek dzieje. No jest Skin Confirmed, ile warty? 200 zł tylko niestety, więc fatalnie, jakby to był chociaż Factory New w StatTraku, to jeszcze mogliśmy tutaj walczyć, ale jest wulkan za 700 zł, okej. Malutkie napięcie tutaj się zrobiło, jakby coś jeszcze, no właśnie, tutaj nic jeszcze nie ma. No i z tej skrzynki dla nas coś mocnego, dla niego nic, wtedy by się mogło to udać, niestety nie leci dla nas nic, a tu jeszcze bot i samu się wkracza do akcji i teraz Luxurious musiałoby dać. Tutaj wyleciał Deagle za 677 zł, przegrywamy, widzowie, no cóż, są też takie odcinki niestety. Ale jeszcze na sam koniec 65 tysięcy, aha, nie da się. A 50 się da? Tak, 50 się da. No i dobra, to jeszcze taki flux na koniec. To na tyle. Trzymajcie się, do zobaczyska, do następnego, siemanderko. Yo, yo, yo!